Siemako, siemanko, z tej strony xhedline. Dzisiaj ogrywamy sobie Deforestika, ale nowego Deforesta. W końcu czekaliśmy. Moim współkompanem, odkrywcą jaskiń i różnych mutantów jest Kago. Przywitaj się, Kago.
Elo.
Elo. Dobra, i proszę państwa, ile my na to czekaliśmy? No kurwa długo, bardzo długo.
3 dni.
Ale jesteśmy w gierce. Dobra, odpalaj gierkę i odkrywamy, co tam ciekawego na nas czeka. O kurwa! Co się dzieje? Ja pierdolę, ale się jaram, serio.
Patrz na tą mapę, kurwa.
Jaka mapa! O kurwa, stary! O kurczę, jakiś laptopik. A, tak, my mamy ten, uratować jakiegoś milionera ogólnie. Że on się podobno zgubił na tej wyspie.
Ja wiem, no.
Barbara Puffon, Virginia Puffon. Site map. Dobra, zamykamy laptopa. Fight. Fight demons.
Mam inne rozpoczęcie gry teraz.
Tak?
No. Wcześniej na drzewie wylądowałem.
Ty! Spadamy, spadamy. Straciliśmy panowanie nad helikopterem. O chłopie. Dobra, chyba będzie awaryjny jakiś ląd. O kurwa. Też się na drzewie chyba ten... Zawiesiłem. O fuck! O kurwa!
Nie, ty jesteś tak jak ja.
Ja pierdolę, co się dzieje? O kurwa. Co się dzieje? Nic nie mogę zrobić.
Nie mam czarny ekran.
Dobra, ja mogę Dobra, rozbijam szybę.
O!
Rozbijam szybę, ale czy coś to da? Dobra, jest, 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 wypływamy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jakaś kurwa mnie nokautuje.
Czekaj, czekaj, czekaj. To ja nie wiem, gdzie ja płynę, kurwa. Dobra, czarny ekran, no.
Przestań.
O kurde, ty. Ja się odradzam. Ty, też mnie nokautuje jakiś chłop.
Tylko ja sobie muszę czułej zmienić.
O kurwa. Co jest grane? Ała. Siemako. Witam.
Ty, co jest?
Co to kurwa?
<laughs>
Co to jest?
Pa tam.
Widzę, no. O kurna.
O kurna, coś...
<laughs> Masz dziada, kurwa, siwego.
Ja pierniczę. Aby otworzyć ekwipunek, naciśnij I. Otwieramy ekwipunek.
O, patu.
Pakiet awaryjny. Nożyk, mamy nożyk.
Ty, mamy tego chłopa, co za nami będzie łaził. Jordi Alba.
Ale to jest tak gęsto, że ja się boję, że coś tu wyskoczy zero.
No, jak coś wyskoczy.
To przejebane mamy.
Te trawy już nie są takie małe jak w tym.
O kurde, tam na górę, jak prowadzi rzeka. Jakby wejść na samą górę, nie?
Ciekawe, czy na te góry zimowe.
No, no to góry.
No właśnie.
Ty, i tu się jaskinie rozpoczynają często, już dwie. I dosłownie to jest jaskinia zaraz. I mam jakieś te, mam jakieś... O nie! Zjadłem jakieś gówno. Jakieś lekarstwo muszę ten.
Jest tu jaskinia.
Ta, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Ty, jak się wspiąłem! No za mną idź.
Co to?
Co?
To nie mogę się wspiąć tu.
Tak jakby sprinta zajebałem se. O.
O, dobra. To ja słyszałem jakieś dziwne dźwięki.
Czy słyszałem?
Ja pierdolę, tu jest gęsto, chłopie.
Tutaj jest jaskinia chyba u mnie. Tyle mało w ogóle zwierząt zobaczyliśmy, ale to w miarę czasu gry, nie? O kurwa! O kurwa, co tu jest?
O! Patrz tu!
Kurwa, co tu jest? Gdzie ty jesteś?
Tutaj!
Co to kurwa jest? Kto to jest? Co tu się odpierdala?
Ja nie wiem, czy to oni na palach nie wiszą, czy...
Tak, nie wiem. Ej, dobra, schodzimy.
Podchodzimy, dawaj.
Ja pierd...
O kurwa.
Tobie też jest tak ciemno? O kurwa, jaskinia. Pierwsza jaskinia. Tak? To, tak, jest jaskinia.
To są ci.
I co ja...
Palina tu jest i ten.
To ja coś zdjąłem z niego. Tylko nie wiem co. Ty proca!
O kurwa, też mam, no.
Procek! O kurwa! Ej, ale nie mogę zmienić broni. Czekaj, wezmę topór. Ja pierdolę, procę mam. Ja tego nie... Aha. Ej, dobra, wchodzimy, ja bym wchodził. Chodź.
Nie.
Czemu? No stary, zobacz.
To gdzie ta proca?
Ale nie wiem, czy tu można przejść.
O jest.
Ej, tu nie da się wejść. Chyba. O kurwa! Coś usłyszałem.
Co to kurwa? Patrz tu!
Gdzie?
Chodź tu za mną.
Kurwa, co to jest?
Patrz!
To jest laska jakaś. Trzy nogi ma, o kurwa! Co jest? Gonimy ją, gonimy ją!
To chyba to
Ile nóg ona ma, kurwa? 4! Zapierdalaj!
Ja nie mogę zmienić broni.
Ej, może ona była uwięziona! Stój! I co z nią robimy?
Co to jest? No stój!
A tu się...
Ej, dobra, z procy napierdalam do niej. Napierdalaj do niej, bo ty masz pracę wyjętą. Nie mam. Walimy ją? Ty, a może ona nas gdzieś zaprowadzi? Albo ona, ja ją, ten.
Nie, nie da się jej bić, nie da się jej bić. O kurwa, ty!
Ja pierdolę, co jest? Ej, dobra, wracaj. Ej, ona chyba ten, wyskoczyła z tej jaskini.
Jak się obsrałem tego chłopa.
Dawaj, gonią, gonią.
Ale nie możemy z nią nic zrobić.
Ale czekaj, chodź za nią, bo może ona, to jest jakiś easter egg, albo nie wiem, prowadzi gdzieś. Ej, ściemnia się, kurwa.
Ej, dobra, nie. Musimy tu wybudować bazę.
Czekaj, czekaj, ona wraca! Ej, nic nie widzę!
Czekaj.
Co ona robi? Co to jej kurwa jest? Ale jeszcze przecież jest daleko do nocy. Mi pokazuje. Ej, coś odpierdala.
Ej, dobra, kurwa, bo jak nic nie widzę.
Ej, ciemno jest!
Czekaj, no, dam mu, żeby ten zrobił ognisko.
O kurwa. Co to jest? Ja ją ledwo widzę. Coś Nie, jest noc. Buduje?
Ta będzie budował, no.
Ej, ona ta, patrz, tam uciekła!
O kurwa.
No, tam dalej.
Ale coś się drze.
Ja się słyszę.
Ja nic nie widzę.
Ja się słyszę. Nic nie widzę. Ej, czemu jest noc?
O, jest ognisko.
Ej, nic nie widzę, totalnie. Też. No to jesteśmy w piździe.
Czekaj, patrz.
Kurwa, gdzie ten rudy? Buduj, kurwa.
Gdzie jest ta
Fajnie, że kurwa ogólnie umiemy zrobić namiot.
<laughs> Ten już śpi, kurwa, pod namiotem.
Ja pierdolę. Kto?
No patrz.
Nie!
Pod ogniskiem.
Podognie. <laughs> Ten już kima. Ej, zdobądź, wybuduj może. Wybuduj schronienie, my jesteśmy debilami! Ty jesteś idiotą, po chuj nam ognisko, czemu mi nie kazałeś, żeby schronienie zbudował?
No bo ja nie miałem czegoś.
Pa, zapierdala!
Ale nie miałem czegoś takiego.
Jaki ty jesteś ogórek jebany, pa, rozkłada! Normalnie se zbiera, chłopie, ja pierdolę!
O.
Jup! Nie!
Zasejwuję.
Dobra, ja też. Ja dałem już Z.
Dobra, chodź spać. Tylko nas coś pierdolnie tu zaraz.
O kurwa, dobra, jesteśmy.
O jest. Dobra, chodźcie latarki znaleźć.
W którą my stronę szliśmy, stary? Bo ja nie wiem. Do góry szliśmy?
Nie, tam szliśmy. Ale mi chodzi o tego chłopa, co nam pomaga.
Ty, nie, nie, nie. Ty, to nie wiem, gdzie on jest.
Trzeba po niego wrócić i powiedzieć, żeby podążył.
Ty, on, może go obudzić trzeba, ty. Toporkiem. Ej, kurwa, gdzie on jest? <laughs> Kurwa.
Ty, nie ma go.
Ja pierdolę.
Gdzie ten kapisz? O kurwa!
Gdzie? Co?
Tu skoczyło na ciebie, chłopie.
O kurwa!
To się w krzaku chowa.
O kurwa, drugi, drugi, drugi! Ej, padam, padam! Aaaa, kurde.
Dobra, uciekamy wzdłuż rzeki, dawaj wzdłuż rzeki.
Nie mogę uciekać nawet! Ej, to wygląda jak ten, jak źródła takie te gorące. Taka się unosi para. Ile wiewiórasów, ty! Alwin i wiewiórki.
Tu chyba w tych rzeczkach, czekaj.
Grzyby. Ja próbuję grzyby.
Nie.
Tak, tak, dobre są, dobre są. Maślaki, kurwa, jadłem je w grzybobraniu. Dobra, jak ja się nawpierdalałem tymi. Dobra, ten.
Tu nie ma ryb w ogóle.
Barszcz tego Sosnowskiego wpierdalam. Dobra, jest. Oddało. <laughs>
Dobra, wiewiórkę trzeba oskurować, dawaj tu, kurwa.
No mam, chodź, chodź. Nie, dwa króliczki. Idźcie sobie, idźcie do norki.
Ty się królikami przejmujesz, a rozpierdalasz wiewiórkę.
No i chuj, z wiewiórką.
<laughs> Aha.
No, takie tego typu podejście.
Żółw!
Tak, to jest podgrzybek, kurwa, jęczmieniowaty, głowisty. Bardzo popularny w Polsce i jadalny, bardzo smaczny. Dobra, ja się grzybami najadłem, stary. Patrz, i jak spróbujesz, to potem ci to pokazuję, czy to możesz jeść, czy nie. Ja samymi grzybami się, stary, najadłem.
Ja mam rybę, dobra.
Tu dużo grzybów jest.
Czemu ja tą rybę wpierdalam z głową? Ale jest najedzony ogólnie.
Dobra, weź powiedz jak się robi tą włócznię.
No dwa patyki, taśma i nóż.
Taśma. Dwa patyki. I nożyk.
Ja ci mogę coś do plecaka włożyć?
Dobra, mam. Wow, zajebiście. Dobra, mam. No.
Patrz, podchodzisz do ryby i lewym ją nokautujesz.
Ej, włócznię zgubiłem.
Patrz, tu masz rybę.
A faktycznie. Dobra, mam, no.
A.
Jedną, wpierdalam. A surową?
No. No tak, ja też surową mam.
Dobra. Ty z głową! Oe! Ty głowę ja obgryzłem.
Dobra, chodź.
Będziemy, no. Ty pierwszy?
Nie, to idź pierwszy, bo ty masz streama.
<laughs>
Chodzę od razu za tobą. O kurwa.
O kurwa mać.
O kurwa, co to się odpierdala.
O kurwa, o kurwa. Nie, musimy...
Nie, to nie.
Nie, nie, no nie, no my zginiemy.
<laughs> Wychodzimy, wychodzimy.
Co? Możesz ruszyć pizdę, bo nie mogę cię przeskoczyć?
Ja sorry.
Dzięki. Ty, a te fioletowe wykrzykniki, to myślę, że nie, mogą nie być bunkry? Ty, ich jest 3! On mówił, że 4 są, nie? Chyba.
No to chodź, podejdziemy zobaczyć.
Dawaj do tego, no, wykrzyknika.
Ja, ale to jest w ogóle, jak słońce świeci na ekran, to nic nie widać, nie?
No.
Zajebiście to zrobione.
Ty, coś pika.
No bez kitu.
Ty coraz bliżej.
Co to kurwa?
Ty, to może jest to!
O kurwa, spadłem.
To musi być, Ej, tu coś, o kurwa, to jest wysoko.
Co jest?
Padnę, jak stąd skoczę.
Nie, możesz spać.
Czekaj, nie, ja tu się zsunę. Ej, dobra, to ma powiązanie z tym, myślę. Pika znowu.
Ale tu w chuj tu pika, patrz.
Tak.
Podejdź se tutaj.
Nie, tu niżej jeszcze, stary, tu jest wykrzyknik. Tu jak napierdala.
Ale tu jakieś butelki.
Ja pierdolę. Czekaj, schodzę na dół. Co to jest? To może to jest bunkier tak ukryty? To jest typ powieszony! U góry. Tutaj na mnie. Ta, tu!
No bez kitu. No i co z nim?
O coś musi chodzić.
Trzeba go odciąć.
Bez jaj, no. Można.
Chcemy z latarką?
Latarkę mam chyba! Latarkę znalazłem!
No i idę.
Mam latarkę!
Ej, faktycznie ten chłop nie leży w ogóle.
Lokalizator GPS! GPS tu był.
Dobra, morda.
Mamy latarkę!
Nie no, daje ta latarka sporo.
Przedmiot. Wybuduj. No mam schronienie. Dobra, rób. O kurwa. Gostek raz raz! My poprosimy tutaj namiocik.
Jak się obsrałem, jak on to postawił.
Co? Pierdolę. Sraka. No jest nasz harcerz, klasa.
No.
Ej, zapiszmy sobie, ja sobie zapisuję.
Dobra, no zapiszę.
Dobra, kimamy się. Dobra.
Jak schować latarkę?
To I... Nie, A, M, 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 M.
Chodź tu, kurwa.
Dobra, ej, widzę dom, no.
To chodź tam.
Czekaj na mnie.
Aha, my tu byliśmy przecież. To jest tu. Dobra, nie podchodź tu, bo to jest ta wioska, po prostu chodź do helikoptera.
Dobra.
O kurwa, ta woda.
Tu jest coś. Ty jestem na dnie. Jest! Helikopter!
Tylko uważaj, żebyś się nie utopił.
Ta, ta, ta. O co to kurwa jest?
Nie wiem, czy tam coś będzie.
O, utopiłem się. Nieźle.
No chyba masz taki ciemny niebieski pasek po prostu. A, ale odrodziłeś się nawet nie w wiosce, tylko na brzegu.
Ciemno-niebieski. Ta, ty, tu jakieś ryby wypluło.
Muszę iść się wysrać.
Przepraszam, gdzie mam itemy? Ej, bo nie mam tu itemów.
Nie, nie pierdol. A nie, zobacz na helikopter, czy w wodzie ich nie będzie.
Czekaj.
Dobra, ja muszę się wysrać, bo się zesram zaraz.
VRL.
No. Nie, tutaj, wiesz?
<laughs> Walizka, dzień dobry.
Leki, zajebiście. Leki, o, leki tak oddadzą. Leki tak oddadzą. Kostki C4. O, zegarki, ty, do bomb. Amunicja jest. Schronienie myśliwego. Mała chata z Bali. O! Git, zajebioza. Robimy chatę. Ale do tej jaskini to już idziemy. I po tej jaskini te punkty. Ale mamy jaskinię. Więc sobie wchodzimy i zobaczymy, co tam będzie. Dobra, mamy latareczki.
Wow!
Tak. Dobra, poprosimy tu jakiegoś shotguna. A w sumie pierwsza jaskinia. Ty! Tu byliśmy?
Nie. O, kółeczko.
O, kółeczko, dziękuję.
Wakacje w Energylandii.
<laughs>
O, zwłoki.
O kurwa! I pan kolega! Biorę mołotowa im pierdolne.
Granaty.
Stary.
Podejdę bliżej.
Czekaj, ja mam 3 mołotowy. Dobra. Dobra, spalę ich. Czemu ja sobie rzuciłem butelką niepodpaloną? Kurwa mać! Jak to się podpala?
No prawym.
Aaaa! Gdzie jest kurwa? No nie działa prawym. Gdzie jest zapalniczka weku?
A, on jest jakiś ślepy. On jest jakiś ślepy.
Jest. Tam jest kurwa jakiś... O, L! Dobrze myślałem, że L. Czekaj, ja go zajebię.
Głupiony. <laughs>
Łapcie. O kurwa, mutant!
O kurwa, co jest?
O kurwa! Palą się, palą się!
Bijemy go, bijemy go. Bo to jest jakiś słaby.
Ole hedzika dostał!
<laughs>
O kurwa! O kurwa, główką!
Ale mi wykurwił.
Czekaj! O kurwa! O kurwa! O kurwa! O kurwa! O kurwa. Ej, granaty, faktycznie! Biorę granaty. Widzisz ich?
Czekaj, spróbuję też siekierę z taniną.
Ja nie widzę. Dobra, widzę. Kurwa, ale... W mutanta walę! Leci. Jeden.
O kurwa. Proce. Proce spróbuję.
Czekaj, czekaj, spierdalam. Dostał drugi. Nie masz? Powinieneś mieć.
No mam.
Ty, ale nic nie widzimy. Co robimy?
No walimy tam, gdzie oni żygali.
Czyli...
Surprise, motherfucker.
O kurwa! O kurwa mać!
<laughs>
Ja pierdolę! Aaaa! Aaaa! Kurwa!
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 Mołotow, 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 mołotow. <laughs>
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, nie.
Kurwa! Nie mogę! Topora!
<laughs> Kurwa.
Kurwa, nic nie widzę. Aaaa! Ja pierdolę! Bigo! Kurwa, bigo! Kurwa, padłem!
Czekaj. Słyszę jakieś radio.
O kurwa, no. Idziemy tam.
Dobra, idź pierwszy. Ja pierdolę.
Kurwa, to co chillują, nie? Bombę. Tu coś jest na ziemi, laptop.
Ty, kurwa, sneakersy.
Pierdolisz gdzie?
Ty, weź ten. A to można wyłączyć. Dobra, niech leci.
Włącz ten Leosie, co? Czekaj, włączę.
Dobra, to już odpalam.
Szklanki albo crowd. Czekaj.
Okej.
Ja odpalę, ja odpalę.
Ogólnie to sobie muszę coś zjeść.
O! Dobra. No Leosia spoko, no, w takich chwilach. O kurwa, tam coś jest. A nie, to wisi typ. Jest, to jakiś przedmiot będzie. O kurwa, co tam dalej jest, ty to widzisz? Jakieś czerwone.
Co to kurwa? Butelki, butelka.
Ty, czy to nie jest łopata? Ty, pistolet!
Co to? Patrz tu, kurwa!
Paralizator!
Patrz, co tam przeszło, ty chłopie.
Gdzie?
Jakieś gówno wielkie.
Tak?
Patrz tu, patrz, co tu jest. Widzisz to?
Nie widzę.
Tam przechodzi.
O kurwa! O kurwa! Co to kurwa jest?
O, chodź dalej, chodź dalej.
Ej, tu coś jeszcze jest. Kurtka taktyczna jakaś.
A tu się nie da przejść.
Ale zajebisty tu jest biom.
Czekaj, muszę te leki.
Ty, ale tu niczego nie ma. Na drzewie może, ty. Ej, ja bym to drzewo urąbał, wiesz? Kurwa. Słabnie. Nie no, to jest to drzewo, stary, chyba. Kurwa. To jest ewidentnie, kurwa, to drzewo. Dobra, ja to ścinam. Ja tu nic nie widzę na tym drzewie, ale może. <gasps> Kurwa, typ! <clears throat> Ja pierdolę. Ale napierdala dalej.
Tu, patrz!
Faktycznie. Plecy, plecy, uważaj.
Ale to nie to.
To jest chyba to.
To.
To nie to? No nie no, krzyż, ja myślę, że...
Nie.
Ej, on w krzakach jest, tutaj, tutaj typ. Ej, on wpierdala, wpierdala, dawaj go.
O, sorry.
Dobra, zajebiście.
Jeszcze kurwo.
Weź to wszystko pościnajmy wokół. Może tu coś jeszcze jest. Nie no to jak chuj chodzi o ten krzyż, stary. Tego nie ma nigdzie. Ale o co z tym chodzi wtedy?
O.
Może coś trzeba zbudować, kurwa.
O ty.
I o te drzewo chodzi, kurwa. Plecy ci robi.
Ty kurwiszonie.
Nie, no jakie hity.
No wstaję. Leżysz psie?
Pff, kolejny. Na mnie. No kurwa. <clears throat> Dobra, polas.
No się nie lepiej z tym nożem walić.
<clears throat> Nie wiem właśnie. O co tu kurwa chodzi? Nie no, jeszcze te dla pewności, ale kurwa. Ty, a tu nie ma jakiejś takiej jaskini, że można wejść pod teren może, nie?
Nie wiem.
Nie no, milion procent, o kurwa. Milion procent chodzi o ten krzyż. Kurwa. A masz nejda?
Mam chyba, no.
Dobra, ja mam nejda, czekaj. Dobra, idealnie. Nie. Ale to kurwa co, tak po prostu może o coś chodzić? W sensie o nic może nie chodzić? Może wyczytam, co? Może ktoś już ogarnął.
Możesz zobaczyć.
Kurwa. Ej, dobra, to w tym miejscu skończymy. Tutaj. Odcineczek pierwszy. Możemy tu skończyć, nie? Chyba.
No.
Zobaczymy. Dobra, więc dzięki tutaj za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, bo myślę, że sporo materiału już jest. I co? A my pokminimy historię tego krzyża. Co tutaj się da z nim zrobić? W kolejnym odcinku już zobaczycie. O kurwa, masz plecy!
O kurwa.
Dziękuję na zakończenie. Tutaj koleżka się wprosił, że tak powiem. Dobra, trzymajcie się, dzięki.
O, i bez głowy.
Elo, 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 wariaty. Piąteczka.
Elo, elo.
Puu.